If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down. Let me down.
Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj będzie troszkę nie na temat, ponieważ jak widzicie mamy styczeń, a my przeniesiemy się do grudnia i dzisiaj będziemy ratować święta. Więc zanim przejdziemy do odcinka, pamiętajcie, co macie zrobić. Lajkować, subskrybować, komentować i walnijcie dzwona. Lecimy! Jak widać, na początek ładnie się prezentuje, jest ładnie zrobione, więc zacznijmy może o autorze. Zobaczmy. Kto stworzył... O, to jakiś przycisk. Kto stworzył mapkę? Bogdanek, lat czternaście. Zajmowałem się budową mapy oraz komendami. Gram w Minecrafta od wersji jeden osiem osiem, ale fajnego maskina. I również Keto. Keto również ma czternaście lat, zajmował się budową mapy, grał w Minecrafta od wersji jeden osiem osiem. Wydaje się tak, jakby to były bracia. Może bliźniaki? No, kto wie. Albo tylko koledzy. No nieważne. Mapka na razie się fajnie prezentuje. Mam nadzieję, że nie będzie żadnych zmyłek, braków i tak dalej. Więc lecimy jeszcze z info. Tu jeszcze jakieś info mamy. Sobie przeczytamy. Mapa polega na wykonaniu dziesięciu zadań, by odzyskać prezenty, które zostały skradzione przez wszystkie dzieci. Oj, przepraszam, skradzione. Przecież wszystkie dzieci muszą otrzymać prezenty. Nie używam polskich znaków. Mapa obowiązkowo na jedną osobę. To nasza pierwsza mapa. Miłej zabawy. O, dziękuję za miłą zabawę. Mam nadzieję, że będzie wszystko ok. Jeszcze zobaczmy tutaj. Tutaj jest start, ale tutaj jeszcze mamy ustawienia. Więc zobaczmy jeszcze ustawienia. O, automatycznie się ustawienia ustawiają, więc jest ok. Więc w takim razie wszystko jest ustawione, przeczytane. Wiemy, kto stworzył mapkę, więc można lecieć ze startem, więc zaczynajmy. No, zobaczmy. O, ładna choineczka. Miałem wspaniały sen, ale czas wstawać. Dziś, gwiazdka, mam sporo roboty. Muszę zobaczyć, czy elfy wszystko przygotowały. No, mam nadzieję, że elfy wszystko przygotowały. List do Świętego Mikołaja? No dobra, list do Świętego Mikołaja zostawimy. Ale ładna czarna róża. Więc lecimy na dół. Tutaj co mamy? Mm, przepyszne ciasto. Ale choinka bardzo ładna. No, ślicznie, ślicznie się prezentuje. Wszystko na razie ładnie się prezentuje. A my lecimy dalej. O kurde.
Jest tu bałagan, co się stało? Teraz muszę policzyć prezenty. O nie! Z moich obliczeń wynika, że brakuje dziesięć prezentów. Tak nie może być, Grinch. To ja zabrałem te prezenty. Ale dlaczego? Nienawidzę świąt, ale możesz odzyskać te prezenty, wykonując dziesięć zadań. Za jedno poprawne wykonanie zadania oddam ci jeden prezent. Na rozgrzewkę zaczniemy od parkura. O nie, tylko nie parkur. No ale dobra. No co zrobić? Lecimy z parkurem. Mam nadzieję, że tutaj są jakieś. Będzie łatwe, mam nadzieję. O! Dobra, mój błąd. Yy, chyba tu. Dobra. Na razie idzie dobrze, tak myślę. Yy, chyba w tą stronę. Ojejciu. Nigdy nie byłam dobra w parkurach. Chyba tam. Oj! Serio? Tutaj są jakieś bloki niewidzialne? Poważnie? No dobra, będę pamiętać. Czyli, no, teraz se wskocz tam. Ojejciu. Dobra, dobra, jest. Tu, tutaj nic nie ma, więc lecimy. Tu, o, tutaj znowu są bloczki, czyli tu, tutaj. O, dobra, jest ładnie, idziemy ładnie. Tutaj można? Można. I teraz chyba tu do góry. O, super, dobra, zrobiliśmy to. Pierwsze zadanie wykonane. Poziom pierwszy zakończony. Postaw prezent na we wełnie. No dobra. O, ale fajnie. Przenosi nas automatycznie do kolejnego. Czas na find the button, czyli trzeba chyba znaleźć przycisk. Ojejciu, nie lubię tej zabawy. Tylko pytanie, gdzie on może być? O, tu coś widzę. O, tutaj, tu coś jest pod drzewem. O, mamy, nie wierzę. Nie wierzę, udało się. Yy, czas na strzelanie z łuku. Łuk jest w skrzynce. O nie, jak ja nienawidzę w żadnych gierach, nie lubię łuku. To jest coś, czego nie lubię. Strzelać z łuku. Jeśli to przejdę za pierwszym razem... O, właśnie powiedziałam. To jest nie mo- O kurczę. Za pierwszym razem, tak. Dobra, troszeczkę niżej. Troszeczkę wyżej. Czekaj, może tu? Troszeczkę niżej. Kurczę, troszeczkę niżej. O, jest. Dobra. Udało się. Więc lecimy z czwartym. Pora na replikę. O, replikę akurat bardzo lubię. Więc pozbierajmy sobie bloki.
Więc jedziemy. Mm, tylko pytanie, dobra, żółty, niebieski, niebieski. No dobra, to będzie tak samo. Ojejciu, jeszcze pomyliłam. W ogóle przepraszam za mój głos, ale jestem jeszcze troszkę zachrypnięta, więc musicie mi to wybaczyć. Dobra, lecimy z niebieskimi. Teraz pomarańczowe. Raz, dwa, trzy. Koło będą tak, tak, tak. E, teraz chyba fioletowe. Nie no, nawet jest ok. Mam nadzieję, że nic nie pomylę. Nie będzie mi się chciało potem szukać błędu. E, teraz są tak. Tutaj są zielone, czyli raz, dwa, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. E, tutaj jest fiolet, czyli raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Teraz są róże, czyli raz, dwa. Raz, dwa. Teraz jest jakiś turkusowy. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Żółty. Fiolet, fiolet. Oj! Wiedziałam, że coś pomylę. Róż, róż. O, i super. Serio, serio kolejna? Ale fajnie. Super, podoba mi się. E, dobra, to będzie raz, dwa, raz, dwa, raz, raz i raz. Dobra. Ej, ale nie mam... Aha. Ojejciu, nie wyrzuciłam sobie tamtych bloków. Ojej. A nie. To są wszystkie bloki? Dobra, może nie będę tak robić, bo się troszkę pomylę. Zróbmy to tak. Teraz to będzie... Ojejciu, no mówiłam, że coś pomylę? Dobra, nie tak będzie, bo ja tak nie zrobię tego, bo ja się pomylę. Więc muszę to zrobić coś takiego, wtedy się nie będę mylić. Wtedy będzie pewne. Dobra, ten tutaj nie ma być. Tak. Raz, dwa, trzy. Teraz sobie zamienię na zielony. Raz, dwa. Ojejciu! Jezu! Wiedziałam, znowu mam coś pomylone. Halo? Raz, dwa, trzy i tak. Dobra, i zielony już nie będzie potrzebny. Tutaj będzie jeszcze raz i dwa. I żółty też nie będzie potrzebny. Może zróbmy sobie na zielono, wtedy odrzucimy te zielone. Ojejciu, tu jest skrzynka.
Raz, dwa, trzy i tu, tutaj. <coughs> Dobra, zielony też nie będzie potrzebny. Teraz pomarańczowy. Raz, dwa. I teraz tu. Raz, dwa. Biały, biały. Raz, dwa, trzy. Tak, dobra. Czyli pomarańczowy też już nie będzie potrzebny. Eee, może weźmy sobie teraz turkusowy. Zrobimy tak, raz i dwa. I też nie będzie potrzebny. Najlepiej to powyrzucać te, co już nie będą potrzebne. Teraz spróbujmy tutaj od dołu, czyli będzie raz, dwa, raz, raz, dwa i raz. Jeden też nie będzie potrzebny. Eee, teraz może niebieskim zróbmy sobie. Będzie tak, raz, raz, raz i raz. Dobra, i to też nie będzie potrzebne. Eee, teraz niebieski. Raz, raz, tak i tak. I tutaj chyba jest jeszcze jeden niebieski. Mhm. Tak i tak. I tutaj jeszcze jest różowy. Od białego, od białego. Czyli tak, tak, tak i tak. I resztę ma być wszystko białe. Mam nadzieję, że się nigdzie nie pomyliłam, bo nie chciałabym się zawieść. Najgorzej to jest właśnie zrobić i się pomylić, bo potem szukać błędu to jest ciężko. Się tak wydaje, że to jest łatwo. Tutaj tyle koloru, że lepiej sobie zrobić po kolei. Oj, super. Super, mamy czwarty prezent. Lecimy z kolejnym. Pora na sn- Snake'a. O, dobra. Mm, pora na Snake'a. O, co jest? No przecież dobrze robię. Raz, dwa, trzy, jeden, jeden, jeden. No. Halo? A, tu jest pomyłka. Tu jest pomyłka. Tu jest coś pomyłka z piaskiem. Halo? No i... Tylko nie mam wiedzieć, gdzie ja mam iść, jak tutaj są pomyłki z piaskiem. No i co dalej? Aha, dobra, dobra, jestem. Tam była mała pomyłka, ale daliśmy radę. <coughs> Uważaj na miny. Okej. Tam była malutka pomyłeczka, ale jednak nie było utrudnień. O, i kolejny, szósty. To teraz siódmy. E, może się poślizgasz. Ojejciu. Ślizgaweczka. Uuu.
Lecimy, ale fajna. Szkoda, że nie ma statka, żeby było utrudnienie. Nie widziałam tam żadnego stateczka. Więc siódme zadanie ukończone. Jazda kon... O, jazda konna! Hmm, jakby cię nazwać? Burek. Będziesz moim burkiem, koniku. Ej. Ale to jest nie tak. Mój burek nie chce skakać. Halo. Halo. Mój burek się boi. Co jest burek? Burek? No, masz być grzeczny. Ej, halo. Ten koń jest coś nie halo. Co jest? Oj, chyba będę musiała przyjść tu bez konia, bo mam jakiś problem z koniem. Halo. No niestety ja to przejdę bez konia, bo mam jakiś problem z tym koniem. Więc niestety będę musiała przejść bez niego. Nie słucha się mnie. Więc powiedzmy, że jadę na koniu. Nie wiem czemu nie chce ze mną jechać. Coś nie działa. Ale dobra, uznajmy, że przeszłam. Kładę prezent i lecimy z dziewiątym. Teraz czas na labirynt. A, to jedziemy z labiryntem. O, to jest prezent. Jak to mówią, w prawo i cały czas w prawo iść. Ale coś czuję, że to prawo to nie, nie będzie działało. Chociaż? <coughs> Prawo, w prawo i nie ma drogi. O! A jednak to działa iść cały czas w prawo. No pewnie. I dziewiąty poziom ukończony. Więc lecimy z ostatnim, dziesiątym. Bieg przez przeszkodami. Aha, dobra, przepraszam. Mój błąd. Mój błąd, mój wielki błąd. Oj, właśnie tam. Chciałam przeskoczyć, ale jednak to trzeba lecieć w koło, a nie przeskakiwać. Więc biegniemy, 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 damy radę, damy radę. Lecimy, już widzę drzwi. Op! Widzę drzwi. O! Dobra, jesteśmy w środku. I został ukończony dziesiąty poziom. Dzięki za przyjęcie, przejście naszej mapy. Jakbyś mógł zostawić diaksa na stronie. Aha, święta uratowane. O, czyli udało nam się uratować święta T N T? Game mode? Zapalni... O!
Czyli to jest tort chyba. <laughs> No dobra, czyli uratowało nam się uratować święta. Zdobyliśmy dziesięć, dziesięć prezentów, jak mówił autor. Niestety wszystko było ok, tylko z koniem miałam małe problemy, ale myślę, że to chyba był mój błąd, ponieważ nigdy na koniu nie jeździłam. W sensie w Minecrafcie. Nie miejcie to w złe myśli. Więc no nie wiem. Ech, powiem wam tak, mapkę oceniam na pewno na dziewięć na dziesięć, ponieważ, chociaż nawet dziesięć na dziesięć, ponieważ z koniem to mógł być mój błąd, a nie autora, więc nie wiem, nie mam pojęcia, jak to tam było, ale mapka naprawdę fajna, szkoda, że taka krótka, że misje takie króciutkie, ale jest naprawdę fajna, naprawdę polecam. Wy pamiętajcie, co macie zrobić. Subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie, a my widzimy się w kolejnym odcinku. Ojejciu, troszkę lagi dostałam. Uciekam i widzimy się w kolejnym odcinku. Pa, pa!
And on and on we'll go.